Acheter ce manuscrit, manuscrit, autrement dit, l'enchère numéro mille huit cent douze. Au revoir, madame. Au revoir, madame. Au revoir, madame.
Ach, no i skucha. Ach, profesor Winkler?
Jest pani młodą reportażystką i musi się pani jeszcze długo uczyć, jak otworzyć rozmówcę, zamiast irytować go prowokacjami.
Dziękuję, że jednak zgodził się pan kontynuować rozmowę.
Tak, bo chcę, aby przynajmniej wiedza, rozumie pani, wiedza, wiedza o rękopisie nie pozostała wyłączną własnością anonimowego nabywcy. A pani intuicje były słuszne, tak. Mam żal do mego przyjaciela antykwariusza i zerwałem z nim wszystkie kontakty, pomimo że wynegocjował z nabywcą możliwość jednodniowej analizy rękopisu.
Ale kim jest nabywca? Historia tego manuskryptu przypomina trochę L O sześć tysięcy czterysta dziewięć. Bezcenne Livre Premier Johanna Jakoba Frobergera, które po aukcji trzydziestego listopada dwa tysiące szóstego roku powtórnie zniknęło w prywatnej kolekcji i nie wiemy, gdzie się znajduje. Pan myśli, że to ta sama osoba?
Nie da się porównać historii tych dwóch manuskryptów. Cały światek specjalistów i entuzjastów muzyki dawnej był świadomy sprzedaży rękopisów Frobergera. Aukcję zapowiadano z dużym wyprzedzeniem, ukazał się staranny katalog. Natomiast anonimowy manuskrypt wystawiony na internetowej aukcji przez skromną księgarnię w Strasburgu był, był potraktowany jak starsza, choć cenna księga ciekawostka z antykwariatu. Jeśli chodzi o rękopis Frobergera, to jestem pewien. Niektórzy znają tożsamość nabywcy. Podczas sympozjum w Royaumont klawesynista Kenneth Gilbert powiedział mi, że właściciel nie miałby nic przeciwko, aby nagrać te niewydane utwory. Powiedział mi to z tajemniczym uśmiechem, ale najwyraźniej nie chciał zdradzić tożsamości nabywcy.
W obu przypadkach nabywca nie pozwolił na wydanie utworu. Dlaczego?
Można sobie wyobrazić, że ci kupcy działali w sposób zgodny z logiką spekulacji finansowych. Rękopisy, które kupili, tym większą mają wartość, im bardziej zawarte w nich utwory pozostają niedostępne, niepublikowane.
Ale można przypuszczać, że są to zapaleni kolekcjonerzy, którzy czerpią swoistą, samolubną przyjemność z bycia jedynymi na świecie, którzy dzisiaj mogą poznać te dzieła legendarnych mistrzów. Łatwiej to sobie wyobrazić w przypadku konesera malarstwa, który jako jedyny może cieszyć oko obrazami swojej kolekcji. W przypadku manuskryptów muzycznych należałoby wyobrazić sobie kolekcjonera jako muzyka, co najmniej amatora, potrafiącego zagrać te utwory.
Szkoda, że nie możemy na to jednoznacznie odpowiedzieć. Zagadką pozostaje też, czyja ręka zapisała utwory z S G tysiąc osiemset dwanaście. Przy kościele świętego Kandyda w Kantheim jest kilka anonimowych płyt nagrobnych. Czy to możliwe, że jedna należy do autora manuskryptu?
To raczej pytanie do archeologa zajmującego się tradycją pochówków. Ja jestem muzykologiem, a po pobieżnym przestudiowaniu rękopisu mogę ewentualnie mieć kilka wskazówek dotyczących skryptora.
Zatem kto może być autorem rękopisu?
Skoro zbadała też pani historię rękopisu Frobergera sprzedanego w Londynie, wie pani, że rękopis Steinach-Zavelstein jest powiązany z Frobergerem i kręgami bliskich mu osób. W manuskrypcie są też dzieła Louisa Couperina, który złożył swoisty wyraz uznania Frobergerowi, Preludium a moll. Heh. Jednym z najciekawszych aspektów S G osiemnaście dwanaście są jednak zawarte w nim ezoteryczne, kabalistyczne symbole. Wiemy, że Froberger był mistrzem muzyki księżnej Sybilli z Wirtembergii. Właśnie u niej w pałacu mieszkał do końca życia, niedaleko Montbéliard, obecnie miasteczka we Francji. Wiemy, że Sybilla miała dwie siostry, a najstarsza Antonina zamówiła do kościoła w Tajnach Zavelstein duży, alegoryczny ołtarz, na którym znajdujemy podobną symbolikę, ale także ukryty portret trzech sióstr. Antoninę fascynował mistycyzm, kabała. Nauczyła się nawet hebrajskiego, a inspiracją tych zainteresowań była przyjaźń z protestanckim pastorem Johannem Valentinem Andrae, związanym z tajemniczym bractwem różokrzyżowców. To prawdopodobnie z tego środowiska rękopis pochodzi, a ponieważ łączy, nazwijmy to, mistyczne zainteresowania trzech sióstr i utwory muzyków z kręgu Frobergera, można przypuszczać, Wyobrazić sobie, że to autentyczny rękopis Sybilli z Wirtembergii.
To tylko hipoteza. Jedyne, co na pewno można stwierdzić, to, że była to osoba należąca do legendarnego bractwa.
Uwaga! Szybko wyobrażamy sobie wiele niezwykłych rzeczy. Wierzymy w spiskowe teorie, ale ta historia bractwa różokrzyżowców pokazuje nam, jak wielka jest siła fikcji. To tajne bractwo, które znamy dzięki pracom niektórych historyków, w szczególności angielskiej historyk Francis Yates, nigdy tak naprawdę nie istniało.
Niesamowite.
To była po prostu mistrzowsko utkana mistyfikacja. Johann Valentin Andrae wraz z kilkoma przyjaciółmi wpadł na pomysł, aby kilku najśmielszym pomysłom duszpasterskim i filozoficznym nadać formę manifestów, które opublikował. Głosił, że bractwo działa w tajemnicy i ma swoich członków w całej Europie i nawet na świecie. A bracia, którzy się ukrywali, nazywali się niewidzialnym bractwem. Nikogo więc nie dziwiło, że nie można ich było nigdzie spotkać. Wielu dało się w to wciągnąć. Nawet francuski filozof Kartezjusz w młodości podróżował do Niemiec właśnie po to, aby ich poznać. Oczywiście <laughs> mu się to nie udało. Ale kiedy wrócił do Francji, był oskarżony, że należał do bractwa, zwłaszcza że jego inicjały w łacińskiej wersji Renatus Cartesius identyfikowano z inicjałami Rosenkreuz. Zaprzeczył temu podejrzeniu, żartując, że nie jest przecież niewidzialny. W każdym razie historia ta pokazuje nam ogromną siłę fikcji, jej zdolność do przekazania pewnych idei i uwiarygodnienia najbardziej niewiarygodnych historii poprzez umiejętne połączenie faktów, fikcji i ludzkiej potrzeby demistyfikowania spraw budzących nieufność i poczucie zagrożenia ustalonego porządku.
Czy utwór jest rodzajem pamiętnika, jakimś credo autora? Czymś w rodzaju muzycznej tablicy kabalistycznej?
Sugerowałaby to symbolika rękopisu. Ułożenie utworów i podobieństwo do stylu Frobergera mogą sugerować, że jest to rzeczywiście intymny notatnik muzyczny służący medytacji poprzez muzykę.
A co może oznaczać E R w tej pasakali?
Czy może to oznaczać Entrée Royale?
Też zastanawiałem się, co te dwie litery E R chcą przekazać. Na dworach królewskich i książęcych w siedemnastym wieku ważne miejsce zajmowała muzyka i taniec, a modnym gatunkiem był balet dworski. Wejście nowej ważnej postaci określano jako entrée. Czy E R to entrée royale? Królewskie wejście? Muzyka skopiowana w rękopisie jest bardziej muzyką medytacyjną. Utwór to Paskalia. Dlatego myślę, że E R ma inne znaczenie. Duchowe poszukiwania Sybilli i Antoniny mogą nas skierować na trop. Ponieważ tytuły utworów są napisane w języku francuskim, E R może oznaczać Entrée du Royaume, wejście do królestwa, Królestwo Niebieskie. Może muzyka ma nas przybliżyć do tego lepszego świata?
Na końcu jest R I P. Więc może to życzenie tego lepszego świata dla kogoś o inicjałach E R?
No cóż, to w dużej mierze spekulacje. Mam nadzieję, że użyje ich pani w dobrym celu. Proszę spróbować porozmawiać jeszcze z moją przyjaciółką. Może zagra pani tę Paskalię oznaczoną pour E R. Spróbuję ją przekonać. Do widzenia pani.